Cześć! Dzisiaj zrobimy kapsalona w wersji domowej z mięsa y, wołowego. Zaczynamy! Ładujemy mięso. Do tego dodajemy przyprawy takie jak czosnek, sól, papryka chili, papryka słodka, kurkuma i kmin rzymski. Łyżkę jogurtu greckiego. Ścieramy cebulę i wszystko razem teraz mieszamy. Teraz sobie kładziemy papier do pieczenia, na który będziemy wykładać mięso. Teraz nakładamy drugi papier i rozwałkujemy sobie. I po rozwałkowaniu zwijamy sobie. Teraz nasze mięso wkładamy na blachę i wstawiamy do piekarnika pieczenie góra-dół dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut na sto osiemdziesiąt stopni. W czasie, kiedy nam się mięso piecze, to zabieramy się za frytki. I ostatnim etapem do przygotowania, jaki nam został, no to oczywiście sos czosnkowy. Przyciskamy przez praskę czosnek, dużo czosnku. Dodajemy soli, jogurt grecki, majonez i mieszamy. Oczywiście można sobie dodać do sosu jakąś przyprawę, którą się lubi. O, zobaczcie, jak już płaty nam się ładnie upiekły, przypieczone. Pachnie to naprawdę bardzo dobrze. Teraz będziemy sobie to kroić na mniejsze takie płaty. O. No, to tak pachnie, że nie no, muszę kawałek spróbować, bo hm. Nie spodziewałam się, że wyjdzie to tak zajebiście. Naprawdę. Teraz do naczynia żaroodpornego wysypujemy sobie nasze frytki. Na to dodajemy oczywiście nasze mięso. No, mięso jest naprawdę rewelacja. Mięso posypujemy serem. O, zrobię tak.
Kto jak lubi, dodaje sobie. Zależy kto ile lubi sera. Jedni wolą więcej, jedni mniej. Także każdy według swojego uznania. Ja akurat wolę mniej. I wrzucamy to wszystko, moi drodzy, na pięć minut do piekarnika. No i teraz po wyciągnięciu z piekarnika polewamy sobie sosem czosnkowym nasze mięso i fryty. Dodajemy sałatę, cebulę. Co prawda może powinna być czerwona, ale ja nie mam, także użyję białej. Pomidor i ogórek zielony. Polewamy jeszcze sosem. Nasz kapsalon jest gotowy. No i oczywiście co? Test smaku. Nasz kapsalon w środku prezentuje się tak. No i oczywiście co? Test smaku. Zajebiste. Naprawdę. A jak to smakuje? Przekonajcie się sami. Polecam mega.